Idziemy na drugą działeczkę. Jest tam troszkę podmokle, więc trzeba inne buty ubrać. Takie, które no można zbrudzić błotem. Tak jak wspominaliśmy Wam w poprzednim odcinku, dzisiaj pokażemy Wam nasz nowy kompostownik. Dlatego zapraszamy do oglądania. Nasz termokompostownik już jest złożony. Zobaczcie, jaki on jest długi i wysoki. Ogólnie pojemność jego to tysiąc sześćset litrów, więc bardzo dużo się tam tego kompostu zmieści. Ma bardzo fajny y, materiał, trochę elastyczny. Jak się składało to wszystko, to nic nie pękało. Można było mocniej dociskać, nic się z tym nie dzieje. Ogólnie jest to pojemnik mrozoodporny, więc ten materiał musi mieć, być dobrej jakości, żeby to wszystko przetrwało. Dodatkowo ten kompostownik, jak możecie zobaczyć, ma tutaj takie dziury, wentylację dookoła. Tutaj jest na dole taka większa kratka. Oczywiście tam w środku pewnie będzie wysoka temperatura.
No materiał musi być solidny, musi być odporny na warunki atmosferyczne oraz wysokie temperatury, no bo w kompostowniku ten kompost czasami jest gorący. Bardzo wysokie temperatury panują, kiedy to wszystko się kompostuje. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko w środku.
No i oprócz tego jeszcze mamy tutaj taką szufladkę, którą się podnosi do góry i oczywiście ten kompost, który już jest tam na samym dole przekompostowany, wyciąga się. Także tyle. To co, przenosimy? Dasz rady trzymać w jednej dłoni telefon, a w drugiej kompostownik?
Dam radę.
O, fajnie. To co, idziemy, nie?
Tak.
O, ciężki?
Nie.
Ale paczka była ciężka.
Tak, no jest dosyć stabilny.
Już się nie mogę doczekać, jak postawimy ten kompostownik i jak ta ohydna, brzydka paleta z tym kompostem naszym starym po prostu się przepoczwarzy.
Kurczę, trzeba to postawić jakoś. Tutaj jeszcze jest teren. Ła, drzewo! Niezrobiony. Ła. <laughs> Zobacz.
Dobrze, niech tutaj będzie na razie.
No.
No i teraz uwaga, porównanie. To jest kompostownik nowy, a to jest nasz stary, który służył nam do dzisiaj.
To w ogóle wygląda jak takie kosze yy, na śmieci. Bardzo estetyczne, nie?
Mega estetycznie, no.
W ogóle będzie pasowało właśnie pod domek narzędziowy. Wszystko będzie takie ze sobą spójne. Fajnie. No przecież to wygląda dramatycznie. Nie dość, że brakuje w tych paletach jeszcze tutaj tych takich listewek. Pora wszystko wymienić na nowe.
Taki kompostownik z prawdziwego zdarzenia, gdzie są te szufladki.
No w sumie tak, bo my tak ładowaliśmy, ładowaliśmy, a to przecież trzeba potem podbierać od spodu, nie?
Tak, tak. Tutaj ma fajne warunki, no bo tutaj jest cień, jest wilgotno w tym miejscu, więc warunki są sprzyjające. Przenosimy z tego kompostu do tego całą materię.
No ale to nie dzisiaj, dlatego że brakuje nam jednej podstawowej, jednego podstawowego narzędzia.
A właśnie, jakiego?
Wideł! Nie mamy wideł, dokładnie.
Widły, tak jest. Ja nie wiem, jak byśmy mogli funkcjonować, ale do tej, do tej pory nie były nam potrzebne, no ale teraz nam się przydadzą.
Już parę razy rozmawialiśmy w, w sumie w ciągu sezonu, że brakuje nam tych wideł, ale chyba za daleką drogę mieliśmy do sklepu, żeby je kupić.
No to może powiemy kilka słów o kompoście, jak to wygląda u nas, co kompostujemy, czego nie wolno kompostować. Kompost jest to materia, która ulega rozkładowi, czyli zielone odpady z ogrodów. No szczególnie w naszym przypadku jest to trawa, są to różnego rodzaju gałęzie, jakieś liście. Tak jak tutaj widzicie, mamy całą górę liści.
No.
Właśnie te liście zostaną tutaj wprowadzone na pewno do tego kompostownika. Co jeszcze? No jakieś części traw, drzew i wszystko to, co jest z ogrodu. Również darń z ziemią, którą tutaj na przykład mieliśmy robiąc rabaty. No to cała darń z ziemią również też się nadaje, odpady z domu, czyli wszystkie obierki, wszystko to, co mamy na co dzień
Jakieś skorupki z jajek, też y, torebki z herbaty.
też.
Y, nie wrzucamy tutaj żadnych takich cytrusowych y, owoców typu jakieś, nie wiem, y, obierki z pomarańczy, bo czytaliśmy też, że nie wolno takich cytrusów y, wprowadzać do kompostu.
Tam jest dużo chemii, opryski i lepiej nie dawać, chociaż niektórzy no, obierki dają w małych ilościach, jednak my tego nie dajemy.
Mhm. My ogólnie y, od niedawna mamy założony kompost, od tego tak naprawdę sezonu, więc dopiero nasza wiedza jest zbierana na temat, co można kompostować i jak później wykorzystywać ten cały kompost. Na pewno przyda się on w przyszłym już roku y, do podsypywania roślinek tutaj w naszym warzywniku. Też przecież jak będę chciała właśnie posadzić jakieś korzeniowe warzywa i tak dalej, i tak dalej, to też się na pewno przyda. No.
No oczywiście do ogrodu kompost jak najbardziej. U nas najwięcej odpadów było z trawy.
Nie mieliśmy wtedy jeszcze robota koszącego, więc tej trawy było bardzo dużo w ogrodzie, ale w tym sezonie większość trawy była po prostu rozrzucana. Nie mieliśmy już z tym takiego problemu, no bo jeżeli mamy górę trawy, no to ona gnije i też nie nadaje się na kompost, bo to nie rozkłada się tak jak trzeba. Najlepiej, żeby była materia różnorodna, tak?
Mhm.
Były różne frakcje.
Dlatego też na przykład do takiej trawy, powiedzmy, yy, najlepiej jest dosypać jakiś, jakiś kory, jakiś zrębek, yy, czy też trocin, dlatego że właśnie te, yy, te części, te rośliny zielone są bogate w azot, z kolei te drewno pochodne bogate w węgiel. I właśnie te pierwiastki dwa są potrzebne do tego, żeby ten proces rozkładu przebiegał bardziej efektywnie.
Dobrze, no i co jeszcze możemy do takiego kompostownika włożyć?
Wytłoczki jaj, kartony, bo one są bogate w tą celulozę.
Tak, no a dżdżownice przerabiają ten materiał, lubią ją.
A pamiętasz, jak jeszcze nie tak dawno temu, jak tutaj się podchodziło pod ten teren, tak strasznie śmierdziało od tego?
Tak, no to zgniła trawa. Cała góra trawy, która gniła tutaj niepotrzebnie, nic innego nie było oprócz trawy.
No,
No a teraz mamy tą materię bardzo zróżnicowaną.
ale też na przykład jak będziemy mieć tą materię w pojemnikach, to nie dość, że pojemniki będą w jakiś sposób ten zapach neutralizować, to też widziałam, że można dokupić pochłaniaczy zapachu. Normalnie posypujesz sobie tu po wierzchu i one mają za zadanie właśnie ten zapach zneutralizować.
No i jeszcze ciekawa rzecz, że warto jest zastosować również roztwór z drożdży spożywczych, żeby szybciej ten proces rozkładu nastąpił. Więc też coś takiego możemy zrobić.
A w ciągu ilu lat ten kompost się rozkłada, robi?
W ciągu roku, półtora albo nawet dwóch, też wszystko zależy, czy ta materia jest rozdrobniona, czy nie. Bo jeżeli będziemy jakieś większe gałęzie, kawałki drewna tutaj bez rozdrabniania wrzucać, no to wtedy ten proces będzie dłuższy.
Dawać. Mhm.
No i może się okazać, że później otwieramy szufladkę i ten kompost nie będzie całkowicie rozdrobniony. Więc warto jest już od samego początku przygotować materię.
Co jest fajne, to to, że ten pojemnik jest modułowy, ma cztery moduły. Oczywiście jak w przyszłości będziemy chcieli sobie ten kompostownik wydłużyć na przykład, to dokupujemy tak jakby kolejny moduł i mamy powiększenie całego zestawu.
Dużym atutem jest to, że są tutaj moduły, które możemy podzielić na okresy. Na przykład tutaj będziemy mieć z tego roku kompost, tutaj z kolejnego i tak dalej. No i w momencie, kiedy tutaj już będzie przekompostowana materia, będziemy jej używać, no to tutaj na przykład będzie dopiero w trakcie, a tutaj będzie się dopiero zaczynać gromadzić. Więc to też jest bardzo fajnie skonstruowane.
No i co jeszcze? Pryzmę kompostową należy również od czasu do czasu przerzucać. Warunki dla kompostu najlepiej, żeby były wilgotne. No i w takim miejscu jak tutaj, tutaj jest fajnie, bo tutaj jest cień. W upalne dni można również kompost podlać. Jeżeli jest zbytnio sucho, no to można podlać, no bo kompost lubi warunki właśnie takie wilgotne do tych procesów rozkładu. No i czego nie powinniśmy wrzucać do kompostu? Takie odpadki jak kości, mięso, wiadomo, plastik, o, o tym nawet nie wspominam, tylko materia y, organiczna, która ulega rozkładowi. Y, no i jeszcze chwasty. Tutaj są zdania podzielone. Można je kompostować, ale no, może być taki problem, że one jak już zawiążą nasiona, no to mogą później kiełkować z takiego kompostu. Jednak jeżeli mamy odpowiednie warunki w kompoście, czyli odpowiednia ilość azotu i węgla, no to te, te temperatury są bardzo wysokie i niszczą te chwasty. Także to już kwestia indywidualna. Można chwasty gdzieś osobno zutylizować albo wrzucić do kompostu. Tutaj mamy jeszcze doniczki z kwiatami, które mieliśmy na balkonie oraz na oknach. To też wszystko idzie w kompost.
Ale tak się zastanawiam, patrząc na ten stary kompostownik, jak my to zrobimy? Bo ten stanie właśnie w miejscu tego starego. Jak to zrobić teraz, żeby zamienić to miejscami?
Hmm, będzie trzeba przerzucać na dwa razy. Czyli to...
Najpierw tutaj, potem postawić ten kompostownik <laughs> i z powrotem, nie?
No tak, jak zwykle u nas robota na dwa razy. On tutaj jeszcze mniej miejsca zajmie, ponieważ tutaj mamy ścianki w tym modułowym pojemniku, modułowym kompostowniku bardzo cienkie. No a z palet, zobaczcie, przecież tutaj sama ścianka zajmuje bardzo dużo miejsca, no i jest na pewno dłuższy niż te dwie tutaj palety, ale wysokość jest podobna.
Mhm. Dłuższy i węższy. Wszystko jest ze sobą takie spójne, naprawdę się tu ładnie zrobi.
Tak, jeszcze dookoła posadzimy piękne rośliny, trawy.
No. Tak, trochę ten teren taki do dopieszczenia, ale potencjał będzie, więc będzie fajnie. Oczywiście link dla zainteresowanych wstawiamy do opisu. My kupiliśmy tutaj ten kompostownik tysiąc sześćset litrów, ale jest możliwość na przykład kupienia jednego modułu, e, dwóch modułów, trzech bądź czterech. No to dobra, to jedziemy na zakupy, kupić widły, żeby tym wszystkim zacząć się zajmować, bo jeszcze jest taka fajniejsza pogoda. No i pewnie za niedługo pokażemy aktualizację, jak to miejsce się zmieni. No już nie będzie tego strasznego kompostownika, także żegnamy się i do zobaczenia.